Witam Was dziś z Brooklynu w Nowym Jorku. Dziś powiem Wam parę zaskakujących rzeczy o dolarze. W jednym z ostatnich filmików obiecałem Wam, że powiem co nieco o pieniądzu. Dzisiaj taki pierwszy odcinek na ten temat. Zastanawialiście się kiedyś, skąd się wzięła nazwa dolar? Otóż w średniowieczu nie było banknotów, były tylko monety. Tak? Moneta oznaczała w zasadzie, to było coś takiego, że płaciło się złotem albo srebrem. Czyli na naturalnym pieniądzem prawdziwym, który, jakby kruszcem, który miał wartość, tak? Samą w sobie. I te monety miały różne wagi, były różne przeliczniki, ludzie podrabiali te monety, mieszali różne tam domieszki robili i tak dalej. Więc wykształcił się taki przemysł mennic. Mennice gwarantowały jakość monet. To znaczy, były monety, które miały określoną wagę i były na przykład tylko ze srebra albo tylko ze złota, tak? Albo w jakimś stosunku zmieszane złoto ze srebrem, albo srebro z czymś tam. I pieczątka mennicy gwarantowała imieniem mennicy, że to jest właśnie ta waga, że tam nie jest mniej tego srebra czy złota i że to jest czysty, czysty kruszec, a nie jakieś domieszki i podrabiane. I dlaczego te mennice istniały? No dlatego, że po prostu one zmniejszały ryzyko przy handlu i tak dalej, więc jeśli się srebro przetopiło na taką monetę srebrną z zagwarantowaną wagą i czystością, to wtedy po prostu za tą monetę można było więcej wymagać niż za to srebro w monecie. Czyli ta moneta była jakby trochę więcej warta niż, niż sam kruszec. Z tego względu, że po prostu to było pewne bezpieczeństwo i jakość, tak? I teraz w średniowieczu naj, e, jedną z najlepszych, najbardziej uznawanych i jakościowo e, przodujących mennic była mennica w takim mieście Johannisthal. To jest we wcześniejszej Austrii, teraz być może to by było w Czechach albo Słowacji. No w każdym razie Johannisthal, możecie sprawdzić, gdzie to jest. To była moneta, jedna uncja srebra, czysta, czyste srebro, jedna uncja. Tak? I ta moneta, którą tam właśnie Johannisthal wybijał, ta, ta mennica, po niemiecku nazywa się, nazywała się Johannisthaler Münze. Tak? No ponieważ no, większość Europy nie mówi po niemiecku, czy duża część nie mówiła po niemiecku, więc w skrócie mówiono na to Johannisthaler, a później mówiono Joha, e, Tala. I z biegiem czasu ta nazwa Tala przyjęła się w użyciu jako określenie po prostu monety o wadze jednej uncji z czystego srebra, niezależnie od tego, gdzie była wybijana, bo było parę takich mennic, które biło tego typu monety. Jedna uncja czyste srebro, tak? I z tego tala w angielskojęzycznej czy w anglosaskiej części oni mówili dolar. I w ten sposób amerykańskie monety srebrne o, o, o wadze jednej uncji były nazywane dolarem. I teraz zaczyna się ciekawa historia, bo w pewnym okresie przyszła moda na, jakby to powiedzieć, robienie obywateli w balona i zabieranie im kruszców i wydawanie na to pokwitowań. I to zrobiono we Francji i to też chciano zrobić w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście były tam zawsze patriotyczne powody, że trzeba było jakąś tam wojnę sfinansować, zabezpieczyć coś tam. Bądź patriotą, oddaj te monety srebrne, a my ci damy za to papierek, który będzie tyle samo wart. I zobligujemy wszystkich, żeby ten papierek przyjmowali. Tak? I tak powstał właśnie banknot dolarowy. I teraz was zaskoczę. Tutaj mam taki banknot dolarowy, chwila. sto, tak. I teraz będzie duże zaskoczenie. Tutaj mam jeden dolar banknot. Tak? Mogę za to tutaj coś kupić w Stanach. Nie wiem, teraz to już pewnie tylko gumę do żucia. Może loda jakiegoś tańszego, ale nawet to na, na kawę nie wystarcza obecnie. A weźcie pod uwagę, że to była jedna uncja srebra. Możecie sprawdzić, ile jedna uncja srebra kosztuje teraz. O przyczynach tego i tak dalej to inny, inny temat, ale teraz was zaskoczę. To nie jest prawdziwy dolar. Dlaczego? Prawdziwe dolary istniały w zasadzie tylko do pięćdziesiątego siódmego roku. Spójrzcie tutaj z przodu, jest taki napis Federal Reserve Note. Na prawdziwych dolarach, które od chyba osiemnastego wieku aż do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku były wydawane, było napisane Silver Certificate. Co to oznaczało? To oznaczało, że państwo amerykańskie dawało gwarancję, że jeśli ktoś z tym, z tym papierkiem przyszedł do skarbnicy państwowej, to za to dostawał uncję, jedną uncję srebra.
Możecie sobie wyobrazić, że to było w pewnym momencie bardzo niewygodne i tak dalej. Tutaj poli- zostawimy politykę i nie będziemy tutaj rozmawiali o przyczynach i tak dalej. W tej chwili możecie sobie poczytać, ale jasnym było, że ludzie zaczęli, jak dolar spadał na, na wartości, to zaczęli, to chcieli wybierać to srebro, które było dużo więcej warte. Więc co trzeba było zrobić? Trzeba było zlikwidować tą możliwość, że to jest wymienialne na srebro. I wtedy zamiast Silver Certificate na tym dolarze pojawiło się Federal Reserve Note, co oznaczało, że to po prostu jest środek płatniczy, każdy musi go przyjmować i tak dalej, ale on nie jest wymienialny na srebro. I wówczas to srebro, które było wszystko, oczywiście wcześniej było wprowadzono obowiązek oddania, zamienienia wszystkiego srebra, zakaz e, trzymania srebra w Stanach Zjednoczonych jako, jako kruszca i odda- zamienienia tego srebra na, na dolary i tak dalej, i tak dalej. No i w pewnym momencie przestano e, drukować te, te banknoty i po prostu w ten sposób praktycznie skończono wymienialność, czy możliwość wymienienia tych papierków na srebro i to umożliwiło dalsze rozwodnienie pieniądza i tak dalej. To tyle na dziś o dolarze. Mam nadzieję, że powiedziałem Wam parę ciekawych rzeczy. Innym razem opowiem Wam trochę więcej o pieniądzu, o, o tym, czym jest pieniądz, jak to wszystko działa. Jak chcesz się dowiedzieć więcej o pieniądzach, o miliarderach, o ich myśleniu i życiu, to zasubskrybuj tutaj. A tutaj zobaczysz jeden z moich najlepszych filmików. To tyle na dziś. Do widzenia i do zobaczenia z Nowego Jorku.